Dzień dobry, mamy lipiec, więc oficjalnie zaczęły się już wakacje. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jestem jedną z tych osób, które z jakiegoś niewiadomego powodu w wakacje czytają znacznie więcej. <laughs> Mimo że teoretycznie zakres moich obowiązków niewiele się zmienia, to jakoś to, że chyba jest ciut dłużej jasno, albo że można posiedzieć na balkonie bądź w ogródku, sprawia, że mam większą ochotę czytać książki. Więc czytam ich zazwyczaj więcej. Dlatego dzisiaj pomyślałam, że jest takich osób jak ja więcej i być może szukacie jakichś lektur związanych ze sztuką na wakacje, więc przychodzę z odsieczą i polecę Wam książki idealne na wakacje. I teraz tak, to nie są książki naukowe. W większości to są lekkie powieści, które sprawdzą się idealnie na plaży czy w podróży. Często ten wątek sztuki jest gdzieś tam tylko w tle jakimś wątkiem pobocznym, a historia dotyczy na pierwszej linii trochę czegoś innego, ale mam nadzieję, że moje propozycje i tak się Wam spodobają. Gdyby dzisiejsza lista była dla Was niewystarczająca albo chcielibyście czegoś innego, to w opisie zostawiam Wam linki do wszystkich filmów o książkach, jakie kiedykolwiek stworzyłam i być może tam znajdziecie coś dla siebie. A teraz już przechodząc do rzeczy, jak widzicie, stoi tutaj ze mną stosik, więc po kolei będę o nim mówić, ale zanim przejdę do tego stosiku, to najpierw książka, której tam nie ma, ponieważ czytałam ją w wersji e-bookowej. I od razu zaznaczam, że jest to zły pomysł, ponieważ w tej książce są zdjęcia. Zdjęcia bardzo ładne. Oczywiście da się ją przeczytać nie patrząc na nie, ale wydaje mi się, że bardzo dużo się traci. A jest to książka Filipa Springera Źle urodzony. To jest książka dotycząca architektury w Polsce powstałej w czasach PRL-u, z którą trochę nie wiemy, co współcześnie zrobić, ponieważ przez wielu jest uważana za takie niechciane dziedzictwo. Z drugiej strony ma już jakąś wartość historyczną. Dla wielu osób to jest architektura po prostu brzydka. Pojawiają się głosy, że powinniśmy ją wyburzyć. Z drugiej strony pojawiają się głosy, że no taka jest nasza historia, powinniśmy je zostawić. Więc Filip Springer w tej książce opowiada historię tych miejsc, budynków, ich twórców, pozwala sobie na jakieś własne refleksje na ten temat. Pojawiają się tam takie zabytki jak Cracovia w Krakowie, jak wyburzony już pawilon Emilia w Warszawie. Pojawia się historia małżeństwa Hansenów, o których swoją drogą Springer ma całą książkę, ale jeszcze jej nie czytałam, więc nie wiem, czy mogę Wam polecić. Ale no, Springera to chyba można trochę w ciemno polecać. Oprócz tego pojawia się dworzec w Warszawie i w Katowicach, no i jeszcze parę, tam jest chyba kilkanaście łącznie. Czytałam to już kilka miesięcy temu, więc nie pamiętam dokładnie, ale jeśli jesteście wśród tych osób, które też nie wiedzą, co myślą na temat zabytków właśnie powstałych stosunkowo niedawno, ale już na tyle dawno, że mogą być świadectwem jakiejś epoki, to być może ta książka Wam się spodoba, a oprócz tego jest ona świetnym reportażem trochę o Polsce, więc zdecydowanie polecam. Teraz zupełnie zmieniamy nastrój.
Romans. Romans, o którym mam cały film, więc Was odsyłam. Tutaj tylko powiem, że główną bohaterką tytułową surrealistką jest Leonora Carrington, a romans dotyczy jej związku jej i jednego z czołowych przedstawicieli surrealistów, czyli Maxa Ernsta. W tle jest wojna i małżeństwo z kimś innym. <laughs> Więcej Wam nie powiem, odsyłam do całej recenzji i być może do książki. Wydaje mi się ona być takim lekką pozycją właśnie na wakacje. Wydaje mi się, że na plaży czy w ogródku będzie się dobrze sprawdzała. Kolejną propozycją jest Saturn. Jak widzicie, na okładce jest tutaj Saturn Goi i właśnie Goi dotyczy ta książka. Jest to powieść, w której pojawiają się wątki biograficzne i historyczne dotyczące tego malarza, jego syna i wnuka. Część dotycząca życiorysu Goi dzieje się już w ostatnim okresie jego życia, w trakcie gdy mieszka on w domu głuchego i tworzy tak zwane czarne obrazy. Autorem tej książki jest Jacek Dehnel, którego możecie znać z innych książek, bo wydaje mi się, że on jest współcześnie dosyć popularnym pisarzem. W książce są ilustracje, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli przeczytacie w e-booku, o ile jest dostępny, to nie stracicie za wiele, ponieważ to są przede wszystkim obrazy właśnie z domu głuchego i one w pewien sposób łączą się z fabułą, ale nie są dla niej kluczowymi elementami. Plus właśnie przeglądam, że one są drukowane czarno-białe, to nie jest jakaś wysoka jakość, więc jeśli macie opcję przeczytać w e-booku, to może to być e-book, ale jeśli wolicie papierową wersję, to ja mam twardą oprawę, a ona i tak jest dosyć cienka, więc być może nie zabije waszego limitu kilogramów w walizce. Jak wiecie, mam drobną i drobna jest tutaj dużym niedopowiedzeniem obsesję na punkcie Caravaggia. Jeżeli tylko wpada mi w ręce jakaś powieść, która ma cokolwiek wspólnego z jego życiem, to ja ją przeczytałam. Można tak trafić na sporo naprawdę średniej literatury. I chciałabym Wam polecić tutaj małą książeczkę. To jest Kolor Słońca. To jest naprawdę malutkie, mniej więcej jak moja dłoń. Książka dotyczy mężczyzny, który splotem różnych wypadków trafia do domu, w którym ma się znajdować rzekomy dziennik Caravaggia dotyczący czasów, gdy przebywał on na Malcie i tej jego brawurowej ucieczki z więzienia. Więc mamy tutaj dwutorową narrację. Jedna to jest właśnie ta współczesna, gdzie dzieje się książka, druga to są te rzeczywiste fragmenty dziennika Caravaggia. Jest to malutkie, to jest naprawdę do przeczytania w dwa wieczory, dobrze się sprawdzi na wszelkie wyjazdy. Jeżeli lubicie Caravaggia, no to ma dodatkowy punkt. Oczywiście nie jest to najwybitniejsza literatura na świecie, ale jest całkiem przyjemne. Jeśli lubicie trochę wątków kryminalnych, trochę włoskiego słońca i Caravaggia, to być może Kolor Słońca spodoba się Wam właśnie. Jeśli lubicie historię fałszerstw w świecie sztuki, to prawdopodobnie o nazwisku Hansa van Meegerena już kiedyś słyszeliście.
No i książka, którą teraz chcę Wam polecić, <laughs> dotyczy właśnie jego biografii. Zatytułowana jest Fałszerz i dotyczy tego, w jaki sposób Van Meegeren tworzył swoje obrazy, jak je fałszował i jak oszukał nazistów, że jest Vermeerem albo Vermeerem. I istnieje druga książka dotycząca tego samego tematu, nazywa się Ja byłem Vermeerem. Ja czytałam tylko Fałszerza, więc nie jestem w stanie porównać tych dwóch. Jeżeli ktoś z Was czytał te dwie i może je ze sobą zestawić, to będę ogromnie wdzięczna za ten komentarz, ale na tym etapie nie jestem w stanie powiedzieć, która przedstawia lepszą historię, znaczy lepiej napisaną historię, którą się przyjemniej czyta, która jest po prostu przyjemniejsza. Ja czytałam tę i uważam, że jest bardzo w porządku, więc jeżeli chcielibyście poczytać trochę o tym, jakie techniki zastosował i jak łatwo można było go zdemaskować, ale nikt nie wpadł na ten sposób, to Fałszerz będzie propozycją dla Was. Kolejne dwie książki, ale pokażę Wam jedną, bo drugą też czytałam w e-booku. To są książki Marcina Wichy. W wersji papierowej mam Jak przestałem kochać design. W podobnym czasie wyszło Rzeczy, których nie wyrzuciłem i tego nie czytałam. Natomiast przeczytałam jego najnowszą książkę, czyli Kierunek zwiedzania. Jak przestałem kochać design to są prywatne wspomnienia, przemyślenia autora właśnie na temat designu, trochę na temat polskiego designu i tego, jak to w naszym kraju wygląda. Natomiast Kierunek zwiedzania jest to książka dotycząca Kazimierza Malewicza, więc dosyć spory przeskok tematyczny. Natomiast Marcin Wicha ma specyficzny sposób pisania. To nie jest spójna narracja, tylko on pisze takimi jakby akapitami. Niektóre z nich są bardzo krótkie, nawet po kilka linijek, inne mają po 2-3 strony, ale to są chyba te najdłuższe. Wiem, że wiele osób się od tego odbija, bo po prostu sposób narracji nie jest dla nich przekonujący i nie potrafią przez niego przebrnąć, ale jeżeli Wam jako czytelnikom to nie przeszkadza, to jak najbardziej książki Marcina Wichy Wam polecam, zwłaszcza Kierunek zwiedzania. Uważam, że jest lepszy niż Jak przestałem kochać design. No, na temat rzeczy, których nie wyrzuciłem, się niestety nie mogę wypowiedzieć, ale jeśli ktoś z Was czytał, to tak samo jak przy poprzedniej książce, proszę o komentarz, dajcie znać, co Wy o niej myślicie, zwłaszcza jeżeli czytaliście więcej niż jedną książkę, będę bardzo wdzięczna. Ostatnia z propozycji na dzisiaj to książka, która trochę przeleżała na mojej półce i są to Ilustratorki, ilustratorzy, motylki z okładki i smoki bez wąsów. Jest to całkiem spora cegła. Jak widzicie, no, moja dłoń dla skali. Jest to duże, jest grube, jest przesiąknięte informacjami, więc trochę się kłóci z tym, co powiedziałam na początku, że będzie lekkie, ale rozdziały są dosyć krótkie, mają tam po kilkanaście, maksymalnie kilkadziesiąt stron i dotyczą one, tak jak mówi tytuł, ilustratorek i ilustratorów polskich bajek i książek dla dzieci. Wydaje mi się, że ta książka sprawdzi się najlepiej dla dwóch typów czytelników. Pierwszy z nich to osoby, które zajmują się ilustracją graficzną, ponieważ to jest naprawdę kompendium wiedzy tego, jak to wyglądało jakiś czas temu. Chciałabym powiedzieć na początku, ale to już nie był taki stricte początek. To jest ogrom historii, <laughs> można się naprawdę zainspirować, poczytać o tym, co kierowało artystami w tamtym czasie. Natomiast drugą grupą, dla której ta książka będzie świetna, to moim zdaniem są osoby, które się na tych bajkach i książkach wychowały, ponieważ u nich zagra element nostalgii i tak jak kojarzą być może te ilustracje z dzieciństwa, tak teraz się dowiedzą, co spowodowało, że one powstały. I dla mnie zawsze takie rzeczy są niezwykle fascynujące, więc być może dla kogoś też będą. Także ilustratorki, ilustratorzy ogromnie polecam. To jest przepięknie wydane, jest mnóstwo ilustracji, więc absolutnie nie czytajcie tego w e-booku, to się nadaje tylko w wersji papierowej. Niestety jest dosyć ciężkie, więc jeżeli spędzacie urlop we własnym domu, to jak najbardziej, natomiast żeby zabierać to w podróż, może być nieco problematyczne, ale jeśli nie szkoda Wam kręgosłupa i macie miejsce w bagażu, to też jak najbardziej polecam. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wy macie jakąś propozycję, którą chcielibyście się podzielić z innymi, uważacie, że to będzie świetna książka na te letnie wieczory, to oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji. Sama bardzo chętnie skorzystam z tych poleceń. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że obejrzeliście ten film. Zachęcam do zostawiania subskrypcji, łapek w górę i komentarzy, to mi bardzo pomaga. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, na którym się dzieje więcej, trochę bardziej regularnie niż tutaj. I z mojej strony na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia niebawem. Cześć!